Był dziad i baba. Dziad miał swoje córkę, baba miała swoje córkę. No i te córki chodziły do karczmy na prządki, jak to się dawniej mówiło, prząść. No i ta babiny córka nigdy nic nie naprzędła, tylko ona tam tańcowała, a rajcowała w haremie, a druga przędła i naprzędła. I jak szły, bo chodziły obie, to ta babiny córka zawsze jej tych wrzecion odebrała i jeszcze ją nabito, żeby nic nie mówiło. Przychodzę do domu, matka pyta, a gdzie twoje wrzeciona? Zobacz, ona naprzędła dwa takie duże wrzeciona, a ty nic jak nie zrobiła, próżnioku. I biła. Tamta mówiła, że ona jej odebrała, ale nie, nie wierzy. Ano ta dziadowa córka raz jednego powiada do ojca: tatulu, a tam taka chałupka na błoniu stała. Narąbałby mi ojciec tych szczypów, bo mnie matka zawsze bijo, ja tam pójdę sobie do tej chałupki i będę prząść. No i ojciec nadziabał jej tych szczypów, tak i ona poszła. Wyszły obie, ale matczyna córka do karczmy poszła i tam tańcowała. Jak kądziel wzięna, tak nazad do domu przyniesła. A tamta siedzi w tej chałupce, siedzi, wszędzie te kądziel, świeci się z tymi szczypami. Koło północka zrobił się taki szum. Przylota taki pan. A dziewczyno moja, chodź ze mną w taniec. Jakże ja mam z tobą tańcować, kiedy nie mam trzewiczków? Poleciał, przyniósł jej trzewiczki. Dziewczyno moja, chodź ze mną w taniec. A jakże ja mam z tobą tańcować, kiedy nie mam pończoszków? Poleciał, przyniósł jej pończoszki. Dziewczyno moja, chodź ze mną w taniec. A jakże ja mam z tobą tańcować, kiedy nie mam spódnicy? Poleciał, przyniósł jej spódnicę. Dziewczyno moja, chodź ze mną w taniec. A jak ja mogę z tobą tańcować, jak nie mam fartuska? Poleciał i fartusek jej przyniósł. Dziewczyno moja, chodź ze mną w taniec. A jakże ja mam z tobą tańcować, jak nie mam gorsetu? Poleciał i przyniósł jej gorset. Dziewczyno moja, chodź ze mną w taniec. A ja nie mogę z tobą tańcować, bo nie mam grzebyków. Poleciał, przyniósł jej grzebyki. Dobrze. Ubrała się, ale peda, muszę mieć lusterko, żeby się przyjrzeć. No to on poleciał i przyniósł jej to lusterko. Oglądnęła się w tym lusterku, wyczesała, ale peda, muszę mieć jeszcze wody, żeby się umyć. Poleciał, przyniósł jej wody. Przynieś mi wody w przetaku.
No to ôn wziōł tyn przetak, niesie jej tyj wody, niesie, ale co nabierze te wody z rzeki, to mu sie ta woda wyleje. No i tak zrobiło sie już widno, pies zaszczekał, kogut zapiał, wszyćko znikło. Dziewczyna wzięła te szczypy, wzięła te kōndziele, przyszła do domu, a drugij córki ni ma. Nareszcie przychodzi. „A gdzie twoje wrzeciona?” pyta matka. „A ona mówi, tamta mi odebrała”. „A nieprawda”, powiadŏ, „oszukujesz, bo ona na błoniu była i tam kōndziel przędła i zobacz, ubranie jakie ma”. No już widzi ôna, że nijak sie ôd matki wykręcić niy może. A macocha pyta pasierbicy: „A skąd ty żeś te ubranie takie wzięła?” A ona mówi: „A jakżem przędła, przyleciał taki pan i wołał mnie w taniec. A ja mu powiedziałam, że nie mogę tańcować, bo nie mam trzewików i pończochów, i spódnicy, i fartuszka, i gorsetu, i grzebykōw, i lusterka, i on mi to wszyćko przyniósł. A potem kazałam mu przynieść wody na przetaku”. No dobrze. No to macocha powiadŏ: „Dziadu, ty urōb tych szczyp dla mojej córki, ale jeszcze więcej niż dla tamtej”. No dziad udziabał tych szczypōw i dziewczyna kōndziel se nastawiła i idzie na błonie z tymi szczypami z to kōndzielo prząść. Siadła w tej chatce, ale przędzie i nie przędzie. Już aby tylko patrzy, czy nie przyleci tu taki, co by jej tego ubrania przyniósł. Koło północka szum sie zrobił, ano leci jakiś pan. Drzwi sie otwierają, przyleciał. „Dziewczyno moja”, powiadŏ pan, „chodź ze mną w taniec”. „A nie mogę ja z tobą tańcować, bo nie mam trzewiczków, nie mam pońcochów, nie mam spódnicy, fartuszka, gorsetu, grzebyków i lusterka ni mōm”. No to on poleciał i jej to wszyćko przyniósł. Naraz jej wszyćko przyniósł. No to ona ubrała sie, uczesała, ale powiadŏ: „Przynieś mi wody na przetaku”. No to on poleciał, ale co tę wodę niesie, to mu sie ta woda wyleje. Ale tam ptoszek taki siedział na gałązce i mówi do niego: „Zalep, zalep, zalep”. No to on wziął błoto, dziury w przetaku pozalepiał, wody jej przyniósł i umyła się. Jak nie zacznie z nią tańcować, jak nie zacznie z nią rajcować, tak jej tańcował, tańcował, głowę jej urwał, w okno wsadził i jeszcze kamień w zęby tam wsadził.
Kogut zapiał, pies zaszczekał, szyćko znikło. No już i rano matka doczekać się córki nie może. Leci na to błonie i patrzy z daleka, a to jej córunia w oknie siedzi i się śmieje. Przylota, patrzy, a ona już nieżywo, bo jej diabeł głowę urwał, bo jej szyćko naraz przyniósł. I tak ukarane jest kłamstwo i lenistwo.